Bardzo proszę.
Mam nadzieję, że również mnie słychać.
Tak jest.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję za możliwość udziału, zaprezentowania pomysłów samorządów dotyczących krajowej polityki miejskiej. No, przed chwilą pan Karol Janas właściwie przeszedł przez tak, w takim bardzo dużym skrócie przez cały dokument, natomiast chciałbym króciutko odnieść się do przykładowych wątków, które znajdują się w tej chwili w rekomendacjach. Myślę, że z punktu widzenia samorządów wyzwanie, jakim jest ustanowienie standardów finansowania oświaty i racjonalizacja finansowania zadań oświatowych przez państwo, i jest absolutnie kluczowa. No, każdy z nas samorządowców wie, jak dzisiaj jest to nabrzmiały problem. To już nie jest wyzwanie, to jest problem, który dramatycznie uderza w samorządowe finanse, sprawia, że nasz udział w realizacji zadań oświatowych jest coraz większy, jest po prostu przerzucany przez rząd na samorządy. I rozwiązanie, które się pojawia w tych pracach eksperckich, polega na opracowaniu standardów finansowania oświaty określających zakładane przez państwo warunki organizacyjne kształcenia uczniów, liczebność oddziałów, współczynnik liczby nauczycieli, w przeliczeniu na oddział współczynniki zatrudnienia na stanowiskach pomocniczych, wysokości wynagrodzeń. Tak naprawdę jest to pomysł na budowę klarownego podziału obciążeń finansowych pomiędzy rządem w ramach subwencji oświatowej, a samorządami. Więc jest to rozwiązanie, które od lat postulują samorządy, o które od lat walczy Związek Miast Polskich. Cieszę się, że takie rozwiązanie pojawia się tutaj w tym dokumencie. Mam nadzieję, że będzie ono operacjonalizowane. Natomiast też trzeba powiedzieć, że są w tym dokumencie, jest tam bardzo wiele ciekawych pomysłów, ale są też takie, które <clears throat> no, budzą mój pewien zawód. Dla przykładu w wątkach dotyczących mieszkalnictwa jedno z rozwiązań na tych wyzwań, które się pojawiają, to jest utworzenie zespołu do spraw mieszkalnictwa społecznego przy ministrze pracy, rozwoju i technologii. Myślę, że oczekujemy tutaj czegoś więcej niż tylko powiedzenie, że powstanie zespół, bo powstanie zespołu nie jest rozwiązaniem, rozwiązaniem problemu. Może przejdę, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o wątki dotyczące wyzwań, one były dość szybko omówione, więc mieliśmy tam właśnie rozwijanie opieki. Tutaj szczególnie jest skupienie się na seniorach, na osobach starszych. Jest też bardzo dużo działań dotyczących mieszkalnictwa i tutaj nie ukrywam, że mam jedną uwagę. Jeżeli czytam, iż wyzwaniem jest regulacja i wsparcie mieszkalnictwa wspomaganego, to przypomina mi się doświadczenie sprzed lat, kiedy Ministerstwo postanowiło uregulować funkcjonowanie mieszkań chronionych i wprowadzono w rozporządzeniu wymóg, że w mieszkaniu chronionym muszą mieszkać co najmniej trzy osoby. No i konfuzja polegała na tym, że mieliśmy w Gdyni mieszkania chronione, gdzie mieszkały małżeństwa. No i konia z rzędem temu, czy zgodnie z rozporządzeniem ministra należy takiemu małżeństwu dokwaterować pana czy panią. A więc myślę, że wsparcie dla mieszkalnictwa wspomaganego, dla mieszkalnictwa chronionego jest niezwykle istotne i to może być odpowiedź na wiele wątków społecznych, natomiast z tymi regulacjami myślę, że trzeba do nich podchodzić bardzo rozważnie. Proszę Państwa, no, jest tutaj cała, cały szereg postulatów, wyzwań dotyczących ładu przestrzennego, dostępności, ograniczania ruchu samochodowego, ale o tym pan Karol Janas mówił, więc ja pozwolę sobie przejść do postulatów zgłaszanych do tej pory przez Związek Miast Polskich. No i tutaj absolutnie fundamentalna kwestia to jest ta kwestia standaryzacji, zwłaszcza standaryzacji w oświacie, bo dzisiaj tak naprawdę ten brak standaryzacji albo niewłaściwa standaryzacja usług publicznych jest jedną z podstawowych bolączek w ogóle w funkcjonowaniu sektora publicznego. Dotyczy to nie tylko relacji jednostek samorządu terytorialnego z rządem, tak jak to jest w przypadku oświaty, ale na przykład relacji pomiędzy Narodowym Funduszem Zdrowia a zozami, które, na które nakładane są w ramach kontraktów właśnie pewne standardy kompletnie nieprzystające do finansowania, gdzie finansowanie usługi jest na przykład pięcio-siedmiokrotnie zaniżone w stosunku do tego, jak, jak kształtuje cenę tej usługi rynek. Równie ważna jest standaryzacja w relacjach administracji publicznej z organizacjami pozarządowymi. Tak więc tutaj, jeśli chodzi o finansowanie oświaty, no, widać, widzimy, jak z roku na rok, z miesiąca na miesiąc rząd z jednej strony dokłada nam różnymi regulacjami kosztów. Często to są zmiany nieracjonalne i tutaj ta racjonalizacja przepisów, która się pojawia w, pojawia w postulatach Związku Miast Polskich, jest też istotna, a z drugiej strony ten wzrost kosztów nie znajduje odzwierciedlenia w kwotach części oświatowej subwencji. Drugim wątkiem bardzo istotnym jest rewitalizacja. Mamy ustawę o rewitalizacji, o którą bardzo usilnie swego czasu zabiegaliśmy. Mamy środki w programach regionalnych na ten cel i tak naprawdę ostatnie lata, ostatni okres programowania to szereg przedsięwzięć, które zmieniają jakość życia w tych obszarach zdegradowanych, w obszarach wymagających rewitalizacji. Co ważne, w końcu rewitalizacja przestała być wyłącznie procesem inwestycyjnym. Coraz powszechniejsza jest świadomość, że to powinien być również proces społeczny i myślę, że ta kompleksowa filozofia podejścia do rewitalizacji powinna być w krajowej polityce miejskiej utrwalana.
Jeśli chodzi o założenia do projektu ustawy o rozwoju miast i polityce miejskiej, to będzie o tym mówił w dalszej części naszego spotkania pan dyrektor Porawski, tak więc to pominę. Przejdę natomiast do postulatów, które składały, które składały miasta. Generalnie można powiedzieć, że w tych postulatach najbardziej wybija się w jakiś sposób kwestia dostępności. To jest dostępność usług, to jest dostępność przestrzeni, to jest dostępność transportu. Jeżeli Państwo popatrzycie, no, taka, takie moje może skrzywienie, nie mogę przejść obojętnie wobec pisania o negatywnych zmianach demograficznych. Proszę Państwa, to, że nasze społeczeństwa, zwłaszcza w miastach, się starzeją, jest pewnym zjawiskiem, jest ono obiektywne, natomiast osobiście nie mam ochoty być traktowany jako zjawisko negatywne tylko z faktu tego, że co roku obchodzę urodziny. Myślę, że nikt z Państwa ani żaden z seniorów też nie chce być traktowany jak srebrne tsunami, bo niestety to pojęcie również, również czasem się pojawia, więc mówmy o zmianach demograficznych, niekoniecznie negatywnych. Proszę Państwa, ogromnym, bardzo duży nacisk położono na wspieranie i rozwój mieszkalnictwa. Zresztą równolegle trzeba powiedzieć, myślę, że w tej chwili wszyscy z zadowoleniem patrzymy na nowe programy, które zaproponował Bank Gospodarstwa Krajowego, jeśli chodzi o budownictwo komunalne, jeśli chodzi o T B S-y, a więc tutaj ta tendencja jest dobra. W postulatach miast pojawiało się również zwiększenie dostępności i atrakcyjności zintegrowanego transportu zbiorowego. No i tutaj kłaniają się wątki metropolitalne. Myślę, że to, co na Śląsku, Zagłębiu zostało zapoczątkowane, że jest wiele metropolii, które oczekują na podobne rozwiązania i możliwości tego bonusa za współpra- za współpracę, możliwości choćby właśnie lepszego finansowania transportu zbiorowego, który będzie integrował metropolię. Dostosowanie przestrzeni miast i świadczonych usług do różnych potrzeb rosnącej grupy osób w podeszłym wieku i również pojawia się dalej dostępność przestrzeni w planowaniu przestrzennym i budownictwie. To są, proszę Państwa, duże wyzwania. Powinny one być uwidocznione w takim dokumencie jak właśnie Krajowa Polityka Miejska. Problemem jest dzisiaj brak standardów, ale też trzeba powiedzieć, problemem jest dzisiaj no, są ograniczone środki finansowe. Mamy przed sobą naprawdę ogromne wyzwania, bo to nie tylko dostosowanie naszych placów, ulic, to również dostosowanie mieszkań. Pojawia się bardzo wiele wątków dotyczących wspierania budownictwa mieszkaniowego, ale powiedzmy sobie jasno, że dzisiaj budownictwo komunalne, zasób komunalny mieszkaniowy jest w znakomitej części niestety niedostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Natomiast dostosowanie to są kolosalne koszty i myślę, że Jest to duże wyzwanie, przed którymi stoimy, przed którym stoimy i które również powinno znaleźć odzwierciedlenie w tym dokumencie. Co do, co do kwestii związanych z miastem piętnastominutowym, zrównoważonego rozwoju, to myślę, że raczej postulat do, do nas samych i to my jako samorządowcy powinniśmy mieć świadomość tego, że te działania są potrzebne. Mamy tutaj, znowu wrócił, wrócił temat mieszkań, natomiast kolejnym wątkiem, który w postulatach miast się pojawiał, to wątek pomocy społecznej. I tutaj usługi opiekuńcze świadczone w miejscu zamieszkania, a więc rzecz bardzo istotna, utrzymywanie osób starszych, osób zależnych jak najdłużej w ich miejscu zamieszkiwania, a nie przenoszenie ich do placówek, które są rozwiązaniem gorszym, a jednocześnie droższym. Pojawił się też wątek koordynacji pomocy kierowanej do beneficjentów, tworzenie systemu informatycznego, można powiedzieć już bardzo szczegółowe rozwiązania. Natomiast czego mi brakuje, to szeroko rozumiany wątek deinstytucjonalizacji pomocy społecznej. Proszę Państwa, mamy dzisiaj naprawdę ogromną ilość schronisk dla bezdomnych, domów pomocy społecznej, placówek opiekuńczo-wychowawczych, czyli domów dziecka. Tymczasem tak naprawdę bardzo wiele z tych placówek przy odpowiednim ustawieniu logiki interwencji mogłoby być likwidowanych. I to nie jest teoria, proszę Państwa. W Gdyni w ciągu ostatnich lat zlikwidowaliśmy dwa duże schroniska dla bezdomnych i ci bezdomni nie trafili na ulicę. Oni w ramach programów wychodzenia z bezdomności, w ramach Housing First mają po prostu dzisiaj swoje mieszkania i to nie są mieszkania z zasobu komunalnego. Od razu uprzedzam ewentualne pytania. A więc myślę, że to, czego brakuje tutaj, to właśnie szeroko rozumiany wątek deinstytucjonalizacji, stawianie na pieczę zastępczą, reintegrację rodzin, a nie na domy dziecka, stawianie właśnie na mieszkania chronione dla osób niesamodzielnych, a nie domy pomocy społecznej, czy na wychodzenie z bezdomności, a nie placówki dla osób bezdomnych. I coś, co tutaj też się pojawiło, bardzo istotny wątek, podnoszenie poziomu aktywności społecznej seniorów. Proszę Państwa, to jest profilaktyka. Uniwersytety trzeciego wieku, różne działania aktywizacyjne seniorów, one naprawdę nie są drogie. Natomiast jeżeli sobie policzymy, że koszt utrzymania seniora w domu pomocy społecznej to jest pięć tysięcy złotych, z czego znakomitą część finansuje gmina, to to jest naprawdę doskonała inwestycja. Mamy, dzięki temu możemy mieć seniorów nie tylko szczęśliwszych, ale seniorów, którzy później trafią do placówek, później stan-, później staną się zależni. Warto również ten trend w krajowej polityce miejskiej uwzględnić. No i wreszcie, proszę Państwa, ostatni punkt, który nie ukrywam, Zastanawiałem się, który z samorządów zgłosił taki postulat, a mianowicie postulat rozbudowania katalogu spraw, w których konsultacje powinny być obligatoryjne. Myślę, że samorząd polega na tym, że sami jako samorządowcy powinniśmy wiedzieć, które wątki są kluczowe dla naszych mieszkańców, gdzie ich opinia powinna być właśnie w ramach konsultacji wyrażana. Niekoniecznie jest fanem tego, aby, aby takie wątki były regulowane na wyższym szczeblu, na wyższym poziomie. Proszę Państwa, kończąc moje wystąpienie, chciałbym powiedzieć, że Krajowa Polityka Miejska jest dla nas dokumentem fundamentalnym, bardzo ważnym. Natomiast to już padało w wystąpieniach. Patrząc na obecny dokument, niestety widzę, że jest tam wiele rozwiązań, które nie zostały wdrożone lub zostały wdrożone w bardzo ograniczonym zakresie. Życzę Państwu, życzę sobie, życzę mieszkańcom miast, by nowy dokument, nad którym obecnie pracujemy, był dokumentem, który zostanie zaimplementowany do praktyki działania administracji publicznej. Bardzo dziękuję.